Zyskali wskutek nieobecności innych graczy. Robert A. Długi i Mateusz Niżnik. Na liniach pomagają Mateusz Bucki. Trzy porażki z rzędu wrócić na zwycięski szlak. Której drużynie uda się to w meczu 16. kolejki? Przekonamy się. Jeziorskiego, który poczekał sobie na niebieskiej. Zagrał tak, by nie było spalonego. Przejęcie Marca, zmiana toru lotu krążka. Gol! I to jest trafienie Mateusza Gościńskiego, a to oznacza, że wychowanek drużyny z Torunia swojego pierwszego gola w tym sezonie zdobywa przeciwko hokejowej Alma Mater. Tychy Toruń 1-0. Wzmocniona, musi wzmocniona zostać. Witecki teraz przedziera się na dobrej prędkości. Witecki backhandem przestrzelił o przestrzeń. Koło bulikowe, Szabanow nie otrzymał dobrze tego krążka, uderzył z nadgarstka w 10 minutach gry. Patryk Kogut zostawił tutaj ładnie krążek. Lewartowski, to już była interwencja. To był sezon 19-20. Galant. Dobrze wypatrzył Żeldakowa! 2-0 i tak wita się z Tychami, tak wita się ze stadionem zimowym Grigori Żeldakow. Studzińskiego. Sid. Mroczkowski. Przestrzelił narożniku. Jason Sid, świetna praca podczas tej przewagi. Jeziorski nie zmieścił krążka. Siergiuszkin przedarł się. Siergiuszkin, Feofanow! Zdążył przesunąć Studzińskiego. Kapitanem w tym spotkaniu Robert Arrak, teraz Witecki. Studziński z dobrą interwencją. Więc Gościńskiego, druga asysta Marca i druga tercja spotkania na przejęcie krążka, na próbę zbudowania kontrataku. Lewartowski, ale się zabawił, a teraz błąd. Jarak, słupek chyba obił. Nowe emocje publiczności na stadionie zimowym, no mam nadzieję, że też Państwu przed odbiornikami. Sierguszkin dogrywa, jest! 3-0! Jeziorski, miało być 2-1, a jest 3-0. 5 na 4 wykorzystują Tyszanie. 21 minuta, 47 sekunda. Barta Siergiuszkin zaprosił Witeckiego. Jakub Witecki. Witecki sam broni Studziński. Dobra interwencja. To będzie wykluczenie gracza KH Energii. Smirnow, Studziński. I gwizd rozkład sił w tej walce na bandzie. Świetnie to zrobił teraz Sid. I jeszcze jedna interwencja Studzińskiego i kolejna obrona i cały czas.
Jeziorski zostawił Siergiuszkinowi. Denis Siergiuszkin sam, broni Studziński. Kijem bramkarz GKS-u Tychy. No a teraz nie ma spalonego i będzie kapitalna okazja! Nie ma gola! Broni, która wyrówna tę przewagę, którą osiągnęli Tyszanie przez Torunianie, ale Tyszanie się przedarli. Fiofanow broni Studziński. Asżami, no ale nie układa się ta przewaga na razie gościom. Marzec z ostrego kąta. Studziński miał ochotę. Szkrabow. Ta strata się dokonała. Fiofanow, Siergiuszkin, piękny lift i jest gol! Gol w osłabieniu GKS-u Tychy i to... Niedobrze, nie powiem jeszcze tego, ale pachnie tu nieładnie zamknięciem nadziei Torunian. Mieli odrabiać straty, mieli rzucić się. Siergiuszkin znowu przy krążku, jest Fiofanow, gol! 5-0! Drugi gol stracony w osłabieniu. 21 sekund minęło od bramki numer 4 i mamy piąte trafienie dla Tyszan. Tym razem podawał Siergiuszkin, a kończył Fiofanow. W tej walce uczestniczą, mówię jeszcze, bo wcale nie są w tak dobrej sytuacji, zważywszy na spotkania, które pozostały do rozegrania rywalom. Mamy teraz walkę. Witecki okłada gracza KH Energii Toruń. No to bywania tego meczu, bo przecież mamy środek tygodnia, wtorek, więc w ogóle nietypowo. A teraz Arak indywidualnie, Lewartowski jakby czynnik ułatwiający Torunianom zadanie w starciu z Katowiczanami, to raczej bym na to nie liczył. Ekipa Jacka Płachty wydaje się być i Smirnow, Żeldakow, Smirnow. Uderzenie, przestrzelił. Dobrze zagrał w obronie Syty, ale stracił Krzyżek i jest 6-0! Szymon Marzec. 55 minuta, 25 sekunda. Czy jeśli powiem, że GKS Tychy gra dzisiaj koncert, to przesadzę? Do zera w meczu 16. kolejki Polskiej Hokej Ligi. W pierwszej tercji Mateusz.